Cześć! Dziś zaproszę Cię na trening Lepsze Tempo, do którego wykorzystamy ciężarki i zrobimy sobie parę ćwiczeń w dwóch seriach. Zaczynaj szybko rozgrzewkę i wracaj do mnie na trening. Ok, pierwsze ćwiczenie. Nogi szerzej niż biodra. Delikatny przysiad, pupa do tyłu i ćwiczymy bicepsy. Pamiętaj o tym, aby kolana nie wychodziły poza linię palców u stóp. Taka pozycja pozwala nam nie tylko świetnie pracować nad naszymi bicepsami, ale pracuje również nad mięśniami brzucha, które muszą być ciągle napięte. Ćwicz, ćwicz. I nad pośladkami, jak i udami. Kolejne ćwiczenie. Noga do tyłu, wyprostowana z tyłu. Ta noga ugięta, w kolanie nie wychodzi kolano poza palce i ręce unosimy tylko do wysokości barków i zmiana nogi. Napnij mocno mięśnie brzucha. Pracują tu nie tylko ręce, ale również pośladki, nogi, uda. Świetnie. I kolejne ćwiczenie. Nogi ugięte w kolanach, pupa do tyłu i poćwiczymy troszeczkę tricepsy. Ręce blisko tułowia. Świetnie. Kolejne ćwiczenie. Kładziemy się na macie. Odcinek lędźwiowy, dolna część pleców mocno przyklejona do podłoża. I bokser na rowerku. Napnij mocno mięśnie brzucha. Staraj się nie odkładać nogi na podłogę, tylko cały czas utrzymuj je w powietrzu.
Znasz już wszystkie ćwiczenia? Mam nadzieję, że tak. Zaczynamy od początku z szybszym tempem. Pierwsze ćwiczenie. Delikatny przysiad, skurcz izometryczny, bicepsy. Kolana nie wychodzą poza linię palców, brzuch mocno napięty, cała stopa na podłożu. I kolejne. I zmiana. Brzuch napnij. Pamiętaj o kolanie. Ja czuję ręce, nogi, pośladki. I kolejne ćwiczenie. Napnij mocno mięśnie brzucha. Ręce blisko tułowia. Kolana nie wychodzą poza linię palców stóp. I kolejne ćwiczenie. Ostatnie. Dociskam odcinek lędźwiowy i jeszcze chwilkę. Czujesz brzuch, czujesz ręce i nogi? Świetnie. O to właśnie chodzi. Super. Jeżeli chcesz mieć lepsze efekty, wykonaj ten zestaw jeszcze w dwóch seriach. Mam nadzieję, że dasz radę. Na pewno. Do zobaczenia. Hej!